Pewnego dnia, gdy Maurycy wracał z pracy, w mieście panowała dziwna atmosfera przez brak prądu. Ulice i budynki nagle spowijała ciemność. Nagle mężczyzna usłyszał kroki. Ktoś się za nim skradał. Zaczął się odwracać i wtedy świat wokół niego stał się całkowicie czarny. Maurycy oprzytomniał w piwnicy słabo oświetlonej kilkoma świecami. Przed nim znajdowało się troje drzwi. Za pierwszymi głodne zombie czekały na swój kolejny posiłek. Za drugimi szalał pożar, a trzecie skrywały plątaninę gołych przewodów elektrycznych. Tylko ty możesz uratować Maurycego. Napisz w komentarzach, które drzwi powinien wybrać. Jak być może pamiętasz, w mieście panuje przerwa w dostawie prądu, tak więc przewody elektryczne są w tej chwili całkowicie nieszkodliwe. Maurycy powinien prześlizgnąć się trzecimi drzwiami. Ku swojemu zaskoczeniu nasz bohater znalazł się w salonie fryzjerskim. Przez chwilę przypatrywał się scenie rozgrywającej się przed jego oczami i zdał sobie sprawę, że jeden z klientów jest w poważnym niebezpieczeństwie. Napisz, o kogo chodzi w komentarzach poniżej i udowodnij, że jesteś tak samo bystry jak Maurycy. Mężczyzna zauważył, że rudowłosy fryzjer pomylił spray na owady z lakierem do włosów, ale gdy chciał ostrzec klienta i zaczął mówić, całe pomieszczenie rozpłynęło się w powietrzu. To był tylko hologram. Ktoś chyba pogrywa sobie z biednym Maurycym. Nasz bohater poszedł dalej. W pewnym momencie skręcił za róg i nagle mroźny podmuch wiatru uderzył go w twarz. Maurycy zorientował się, że dookoła panuje totalna zima. Za jego plecami nie było żadnego budynku, jedynie zaspy śniegu i gołe drzewa. Mężczyzna mógł iść tylko prosto przed siebie. Przed nim znajdowały się trzy ścieżki. Ta po lewej prowadziła przez jaskinię głodnych wilków. Aby podążyć tą pośrodku, Maurycy musiałby najpierw minąć rodzinę niedźwiedzi. Prawa z kolei prowadziła nad zamarzniętym jeziorem pokrytym cienkim lodem. Nasz bohater zmarzł już na kość. Pomóż mu szybko. Napisz, co powinien zrobić. Powinien wybrać ścieżkę pośrodku. Jest zima, a niedźwiedzie w tym okresie zapadają w sen. Jeśli będzie cicho, nie obudzi ich i bezpiecznie wydostanie się z lasu. I rzeczywiście, Maurycy uniknął niebezpieczeństwa i wkrótce zauważył dom ukryty wśród drzew. Dopiero gdy wszedł do środka, zdał sobie sprawę, że to bardzo dziwna i przerażająca chata. Jego uwagę przyciągnęło czworo drzwi. Za pierwszymi znajdowało się pomieszczenie wypełnione wodą z piraniami. Za drugimi kryło się górskie zbocze. Jak tylko ktoś postawił tam stopę, w dół zaraz nadciągała lawina. Za trzecimi znajdowały się przewody elektryczne zwisające nisko nad podłogą, na której były mokre plamy. Z kolei za czwartymi mieścił się tylko mały pokój z jednym oknem na pięćdziesiątym ósmym piętrze. I tyle. Napisz, co sądzisz w komentarzach szybciej niż inni detektywi jasnej strony.
Tak, Maurycy powinien przejść przez drzwi numer trzy, ponieważ przewody w rzeczywistości nie dotykają podłogi, będzie mógł się schylić i przeczołgać do wyjścia. Niestety, ktokolwiek testował umiejętności przetrwania Maurycego, ewidentnie nie stosował wobec niego żadnej taryfy ulgowej. Drzwi prowadzące na wolność były zamknięte i miały cztery dziurki od klucza. Na ścianie obok wisiały również cztery klucze. Jeśli nasz bohater zamierza wydostać się z pokoju, musi dopasować klucze do dziurek. Jeśli wiesz, jak mu pomóc, podsuń rozwiązanie w komentarzach. Spójrz na rączki tych kluczy. Wszystkie mają otwory z różną liczbą krawędzi. Sztuczka polega na tym, że liczba krawędzi powinna odpowiadać numerowi kodu pod każdą dziurką od klucza. Maurycy w końcu opuścił przerażający pokój, ale to nie był koniec jego przygód. Niespodziewanie znalazł się w więziennej stołówce. Aby spokojnie ominąć więźniów, musiał dowiedzieć się, który z nich jest najbogatszy. Pomożesz Maurycemu? Mężczyzna po lewej jest szefem kuchni, dlatego ma specjalny posiłek. Facet w środku ma trochę złotej biżuterii, ale mało prawdopodobne, że przyda mu się ona w miejscu odosobnienia. Jeśli chodzi o mężczyznę po prawej, to w kieszeni chowa smartfon, a w więzieniu taki gadżet oznacza możliwość komunikacji ze światem zewnętrznym. Musi więc być najbardziej wpływowym i najbogatszym z nich. A jeśli się z tym nie zgadzasz, napisz swoją opinię w komentarzach. Biedny Maurycy, aby ostatecznie wydostać się z tej stołówki, musiał wybrać najbezpieczniejsze wyjście. Jednak wszystkie wydawały się równie przerażające. Pierwsze prowadziło do jaskini straszliwego smoka, drugie do pomieszczenia wypełnionego wrzącą lawą, a za trzecim szalały tnące ciało wiązki laserowe. To trudny wybór. Podpowiedz Maurycemu w komentarzach, którą drogą powinien podążyć. Najlepiej podjąć próbę wymknięcia się przez trzecie wyjście. Nie będzie to spacerek po parku, ale przynajmniej te wiązki laserowe nie są w ruchu. Następnym miejscem, w którym wylądował nasz bohater, była arena bitewna. Najwyraźniej tajemnicza siła, która się nim bawiła, wciąż nie odpuszczała. Na chłopaka czekały trzy stwory, z którymi musiał walczyć, aby przeżyć. Pierwszy miał głowę grzechotnika i ciało gigantycznej fretki. Drugi miał ciało goryla i głowę aligatora, a trzeci twarz i ciało żarłacza białego oraz ogon i pazury niedźwiedzia. Z którą bestią ma szansę na odniesienie zwycięstwa? Zabłyśnij mądrością w komentarzach.
Pierwsze dwa potwory mogą być śmiertelnie groźnymi przeciwnikami. Wyobraź sobie, jak zwinny i jadowity może być wąż fretka, a goryl aligator jest z pewnością zbyt silny, by Maurycy dał mu radę. Co do rekina niedźwiedzia, to skoro rekiny mają skrzela i nie potrafią oddychać na lądzie, to chłopak będzie musiał tylko trochę poczekać, a przeciwnik sam się wykończy albo ucieknie. Gdy ten etap dobiegł końca, Maurycy został przeniesiony do słabo oświetlonego pokoju. Przed nim stała dziwacznie wyglądająca rodzina. Nasz bohater musi dowiedzieć się, który członek tej familii został opętany przez ducha. Będąc tak spostrzegawczym, szybko wpadł na odpowiedź. A tobie? Jak pójdzie? Zostaw komentarz. Trzeba przyznać, że ta kobieta wygląda na przerażoną, ale nie jest opętana. Zakrztusiła się jedzeniem i nie może oddychać. Mężczyzna nosi ciemne okulary, mimo że jest w pomieszczeniu. Podejrzane, ale jest niewidomy. Widzisz tę białą laskę obok niego? To w babci zamieszkał demon. Przez cały pokój w jej kierunku ciągnie się ślad ektoplazmy. Po rozwiązaniu tej zagadki Maurycy znalazł się w dżungli. Wędrował wiele godzin, aż dotarł do miejsca, w którym ścieżka rozdzielała się na trzy mniejsze szlaki. Pierwsza z nich prowadziła do aktywnego wulkanu, w którego kraterze bulgotała rozgrzana do czerwoności lawa. Gdyby Maurycy wybrał drugą ścieżkę, dotarłby do polany zamieszkałej przez mnóstwo jadowitych nietoperzy, a trzecia ścieżka kończyła się bagnem połykającym wszystko i wszystkich, którzy tam dotarli. Jeśli wiesz, którędy powinien udać się Maurycy, daj mu wskazówkę. Dobrze, Maurycy wybrał drugą ścieżkę. Nietoperze z reguły są aktywne tylko w nocy, a ponadto prawie nigdy nie atakują ludzi. I wreszcie nasz śmiałek znalazł się w domu we własnym ciepłym łóżku. Czy był to tylko przerażający, bardzo realistyczny sen? Napisz, co o tym myślisz.